Cześć, tu Ania. Witaj na moim kanale. Dzisiaj opowiemy sobie o e, odpieluchowywaniu. Jeżeli interesuje Cię ten temat, zapraszam do oglądania. Kiedy warto zacząć odpieluchowywanie? Odpowiedź brzmi od samego początku. <laughs> Należy to robić w ten sposób, że podczas zmiany pieluszki niemowlaczka należy pokazać mu szacunek i brak negatywnych emocji. Wtedy nie ma tej presji i e, dziecko nie jest zawstydzone, nie stresuje się, że e, zrobiło kupeczkę czy siusiu i e, jest taki luz. Dzięki temu później przychodzi ten mom- wcześniej przychodzi ten moment, kiedy chce e, dziecko przejść na nocnik bądź na toaletę. E, Ta potrzeba, kiedy e, dziecko chce przejść na nocnik bądź toaletę, pojawia się między drugim a czwartym rokiem życia. I to jest sprawa indywidualna, nie ma co naciskać, bo wtedy jest dodatkowy stresor. Trzeba spokojnie do sprawy podejść i pozwolić dziecku iść swoim własnym tokiem. Jeszcze wrócę do tej kwestii pokazania szacunku. Warty jest uwagi jeden tip, a mianowicie jak przewijamy dziecko, zanim w ogóle odepniemy pieluszkę, warto zapytać się niemowlęcia o pozwolenie, trochę pauzy i następnie podziękować za pozwolenie. Wiem, że wydaje Ci się to bez sensu, ale to działa. Dziecko, jeżeli jest rozdrażnione i nie chce zmiany pieluszki, to jeżeli go zapytasz, zacznie patrzeć Ci w oczy i pozwoli się przewinąć. Może to, e, może to wyglądać w ten sposób. Kochanie, pozwolisz, żebym Ci zmieniła pieluszkę? Dziękuję za pozwolenie. I robisz dalej swoje. <laughs> A dziecko Ci pozwala, jest, e, jest bardziej łagodne, bardziej spokojne i łatwiej jest po prostu zmienić pieluszkę. W ten sposób też się pokazuje szacunek dla dziecka i ono łatwiej wtedy akceptuje zmianę pieluszki, kwestię tego, że nosi tą pieluszkę, a później łatwiej będzie mu przejść na nocnik. Niektóre dzieci wolą nocnik, a niektóre wolą od razu przejść na toaletę. One same pokazują, że chcą, nie warto naciskać. Warto owszem pokazać mu, że jest coś takiego jak nocnik i toaleta. To na pewno warto, ale nie warto naciskać, ponieważ samo ten proces kontroli zwieraczy, pęcherza i Dwójki. <laughs> Wymaga bardzo dużo energii i bardzo dużo uwagi od dziecka. I całkiem możliwe, że jak dziecko już zaczęło e, korzystać z toalety bądź z nocnika, to po jakimś czasie cofa się i e, robi z powrotem w pieluszkę, nie chce nawet na toaletę ani na nocnik. I e, jeżeli coś takiego się dzieje, to nie denerwuj się, droga mamo, to to oznacza, że najprawdopodobniej dziecko ma skok rozwojowy i jego umysł zajęty jest czymś innym. E, dlatego e, też nie warto dodatkowego stresora wprowadzać, żeby, że dziecko musi dalej korzystać z toalety. E, co przeszkadza dziecku na przejście to, do toalety lub nocnika, to właśnie są te dodatkowe stresory, ten nacisk i też brak szacunku. Na przykład takie małe dziecko, a, a kupeczka śmierdzi jak u dorosłego, no to to właśnie będzie stresor, gdzie będziesz zas- zawstydzać dziecko i ono będzie walczyć z tym swoim naturalnym, z swoją naturalną potrzebą. Także trzeba bardzo uważać, w jaki sposób do dziecka się zwracasz, żeby, żeby ułatwić mu ten proces. No i kolejny też stresor to właśnie naciskanie, że koniecznie musi. To nieprawda, nie musi. Dziecko samo y, czuje potrzebę naśladowania rodziców i będzie chciało samo przejść i kiedy będzie już gotowe, to po prostu będzie to robić. Y, Jest jeszcze jedna kwestia. Nie denerwuj się, droga mamo, kiedy y, będzie taka sytuacja, że dziecko siedzi na nocniczku y, przez jakiś czas, następnie wstaje i robi siku obok. <laughs> To jest właśnie nauka y, postrzegania własnego ciała, czy pęcherz jest pełny, czy nie. Y, nauka y, kontroli własnych zwieraczy. W ten sposób to wygląda, że y, będą to wzloty i upadki, także nie zawsze y, się uda. <laughs> No i też niektóre dzieci wolą nocnik, a niektóre od razu zaczynają od toalety. Dużą rolę też w nauce toalety może wypełniać tutaj żłobek. W żłobku wygląda to w ten sposób, że około dwóch, czasami trzech razy dziennie grupa, grupa jest zbierana i dzieci mówią, no to teraz idziemy do toalety. I śpiewnym krokiem idą do toalety. Te dzieci, które usiądą na toalecie, jeżeli zaczynają to w spodenkach, a jeżeli już są zaprawione w boju, to ściągają spodenki. I te dzieci, które to zrobią, dostają stempelek. A dzieci, które się załatwią do nocniczka bądź toalety, dostają drugi stempelek. I wszystko jest na luzie. Jak nie zrobisz, nie ma sprawy. Jak zrobisz, też fajnie. I śpiewnym krokiem wracają z powrotem. Najczęściej taka grupa składa się z dzieci, które już ukończyły drugi rok życia. Także przed drugim rokiem życia raczej dziecko nie będzie zainteresowane taką wyprawą do toalety. Ale kiedy skończy dwa lata, to już sprawa będzie dużo łatwiejsza. <laughs> No i oczywiście, kiedy będzie miało dziecko skok rozwojowy, to przestanie chodzić w tej grupie do toalety. Jego umysł będzie zajęty rozwojem trochę w innym kierunku. Pamiętaj, że nauka toalety, toalety to e, pochłania bardzo dużo energii dziecka, bardzo dużo uwagi. To nie jest takie proste. <laughs> Także daj dziecku czas, wyluzuj i spokojnie podejść do tematu, bez stresu, bez nerwów. Wtedy pójdzie to szybciej i oczywiście w jego własnym, naturalnym tempie. To tyle, co dzisiaj mam do powiedzenia na temat e, nauki nocnika. Jeżeli film się podobał, zostaw lajka, subskrybuj, aby nie ominąć kolejnego odcinka i do zobaczenia następnym razem. Pa!